Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, bracia i siostry. Minął Adwent, Boże Narodzenie. Mamy uroczystość Narodzenia Pańskiego. Czekaliśmy na ten czas przez cały Adwent. Przygotowywaliśmy się przez Słowo Boże, słuchając Słowa Bożego, będąc na Eucharystii, na roratach przede wszystkim. I oto przeżywamy właśnie to piękne święto. Można powiedzieć, że wielkie, ale piękne święto ze względu na swoją atmosferę. To wszystko, co towarzyszy temu świętu, nasze tradycyjne zachowania, to wszystko, co robimy w rodzinach naszych, stół, kolendy, opłatek, ale przede wszystkim słuchamy Ewangelii o Bożym Narodzeniu. Fragment z Ewangelii według świętego Łukasza odczytywany podczas mszy tak zwanej pasterki, mszy pasterskiej, kiedy to szczególnie przyglądamy się pasterzom, którzy usłyszeli informację o nowonarodzonym królu żydowskim od aniołów. Dzisiaj właśnie i aniołowie, i pasterze są bohaterami tego spotkania z Panem Jezusem. Maryja z Józefem ochraniają Pana Jezusa i podają Go nam. To jest właśnie tajemnica Bożego Narodzenia. Maryja z Józefem podają nam Jezusa. Przyjmijmy więc tego Pana Jezusa, który się rodzi. On się narodził 2000 lat temu, ale liturgia pozwala nam przeżywać ciągle na nowo te narodziny. On się teraz nam rodzi. Będąc na liturgii bożonarodzeniowej, czy w noc Bożego Narodzenia, czy w dzień, jesteśmy wezwani do tego, żeby przyjąć Pana Jezusa, żeby przyjąć Boga tak właśnie, jaki jest, jako małe dzieciątko, mały chłopiec. Przyjmijmy Go, bracia i siostry. Zatroszczyć się o dziecko, to znaczy przyjąć dziecko, przytulić, mieć z nim relację, zaopiekować się nim. To jest właśnie wezwanie Bożego Narodzenia. Przyjąć Pana Jezusa i zaopiekować się Nim w naszym życiu. I to jest wymiar naszej wiary. Troszczyć się o Pana Boga w naszym życiu. Zacznij się troszczyć o Pana Boga w swoim życiu. Zacznij zwracać na Niego uwagę. Nie bądź obojętny, nie zapominaj o Nim, nie bądź leniwy w stosunku do Niego. Zatroszcz się o Niego. On zatroszczy się o ciebie. Dziecko zatroszczy się o ciebie. Dziecko sprawi, ten dziecko, to dziecko, ten Bóg sprawi, że będzie rzeczywiście oddany jak dziecko Bogu Ojcu, naszemu tatusiowi, temu, który troszczy się o każdego człowieka. To jest wezwanie świąt Bożego Narodzenia. Niech Pan nam wszystkim błogosławi. Niech obdarza nas swoim błogosławieństwem i otoczy nas swoją miłością. Amen.